Czołem, czołem, drogi widzu. Ostatni odcinek tutaj ukazał nasze zmagania w szpitalu psychiatrycznym i teraz jesteśmy tutaj gdzieś w jakichś dziwnych podziemiach. Zaraz się okaże, dokąd nas to doprowadzi. Jest pełno amunicji, jest zbroja, jest zdrowie. Oj, będzie chyba jakaś bitwa. Czyżby koniec epizodu pierwszego? Raczej tak. A, niestety to nie działa. To też niestety nie działa. I to również. To było całkiem łatwe. Testowałem sobie te wszystkie umiejętności na tym bossie, ale niestety tutaj jak widać nic z tego nie podziałało. Dobra, raczej tutaj żadnej sekretnej komnaty nie będzie. Mamy natomiast koniec poziomu. 2 minutki to trwało. Nie za dużo, jak widać.
You've managed to kill this monster. And now, what's next? You hear a metallic sound coming from one of the coolers. It's Dr. Sullivan, hiding from the world. He recognizes your face. He slowly comes back to his senses.
Oh.
He gives you a key with the image of Cthulhu. You will open the gates of darkness with it. He directs you to the hills outside the city. That's where they took everyone. Your cousin is there. They're in great danger. Suddenly, something attacks Dr. Sullivan. He's dying in convulsions before your eyes. What is the fate of Lewis? You must hurry.
No i właśnie takim oto sposobem rozpoczynamy epizod drugi. I również kończymy ten odcinek. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się.